Dobrze, to co zobaczymy dalej? Jesteś włodarzem. Kogo planujesz zaprosić teraz? Zwłaszcza, że no, w ostatnim czasie sporo się działo, jak, e, jak pewnie wiesz. E,
To prawda. No, mamy duże plany na ten rok. dwudziesta gala, teraz to będzie jubileusz. Mm, Hala już prawie wyprzedana. Duża gala się szykuje. Em, No i myślę, że widzowie tylko muszą czekać na walki, bo niebawem ogłaszamy już. Niebawem będzie ogłoszenie, będzie też wielki turniej. No i myślę, że osoba, która wygra go, zarobi duże pieniądze, bardzo duże, oraz chwałę, bo to będzie coś takiego wyjątkowego.
A jak oceniasz występ Marianny Schreiber w e, Freak Fightach?
Akurat oglądaliśmy tą galę. Yy, No fajnie się pokazała, jakby na początku ta walka to był taki typowy freak fight, więc to mi się podobało. Nie było kalkulacji. No i gratulacje, że wygrała.
Zasłużenie?
No pokazała serce, prawda? Bo z kim ona walczyła, bo nie pamiętam.
Z najsłynniejszą polską dziennikarką.
A, no, no to pokazała serce. Na początku myślałem, że na pewno wygra szybko, a potem się to odwróciło i tam ta walka była taka dosyć, że pokazały charakter obie panie. No i to było, było okej, typowy freak fight.